Cześć, cześć wszystkim. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy dzień dwudziesty pierwszy. Rzucamy kostką i wylosowaliśmy dwa. Konkretna kwota, bardzo mi się to podoba, jest to czternaście. Teraz pytanie, czy ja mam, mm, czy ja mam drobne? Zaraz to zobaczymy. Tutaj na pewno mam, a tutaj nie mam. Ale mogę sobie tutaj dwadzieścia rozmienić, więc rozmieniam sobie, więc rozmieniam sobie dwadzieścia. Tutaj daję dwadzieścia. Tutaj daję piętnaście. Nie będziemy już się szczypać, nie? Że tak powiem. Więc ten kalendarz zakończony od Mimi i Cholinka. Możemy sobie to odłożyć, jak, jak zawsze się kręcą. Zaczyna mnie to drażnić, jak są wszyscy w chałupie. Nie lubię tego, ale dobra. I teraz drapiemy. Drapiemy, drapiemy zdrapkę od Pauliny i zdrapiemy sobie dzisiaj to. Zobaczymy, ile dzisiaj będzie. dziesięć złotych, bardzo fajnie, bardzo, bardzo super. Mam już ten drapak i ten, słuchajcie, i ten, ten yy, zamówienie z tego chińskiego sklepu, ale jestem średnio z niego zadowolona. Z tego względu, że z tego względu, że jeszcze zapisać głosy są i po prostu mnie rozpraszają te głosy. Yy, rozpraszają mnie te głosy, więc nie tutaj. Tutaj i tutaj było sto dwadzieścia trzy, sto trzydzieści trzy. Także przepraszam za te głosy. I dajemy, i dajemy tutaj yy, dziesiątkę, której chyba nie mamy, bo nie mamy, więc znowu rozmieniamy, słuchajcie. Yy, znowu rozmieniamy i to jest tak, tak, trochę, o, tu wsadzamy. Yy, tutaj rozmieniamy, miałam rozmienić, nie, dziesięć, dobra, dwadzieścia. O, Tak. I tutaj mam dać dyszkę. Mhm. I tutaj mam dać dyszkę. Mhm. I to by było tak, że z, dzisiaj dwadzieścia cztery złote zaoszczędziliśmy, super. Już coraz bliżej. I dobrze. Nie tak chyba, tak to miało być. Bo już powiem Wam, z na, nagrywaniem coraz mniej czasu, y, coraz y, intensywniejszy jest y, dzień i no i, i tak to wygląda, że dobrze, że już pomału jest, y, jest koniec. Mimo że to było fajne, tak rzucać, nagrywać te vlogmasy, ale coraz ciężej z czasem. Dobra. Dzisiaj tyle ode mnie, więc wylosowaliśmy dwadzieścia cztery złote, wylosowaliśmy, zdrapaliśmy bardzo fajnie. Ja Wam życzę miłego dnia, no i do jutra. Pa, pa.